Kiedy narcyz ma obsesję na twoim punkcie, możesz myśleć, że to coś dobrego. Może wydawać się to miłe czy atrakcyjne, lecz może to być niepokojące. Jakkolwiek o tym myślisz, gdy narcyz ma na twoim punkcie obsesję, to wcale nie chodzi o ciebie. Kiedy wybrał cię na swój cel, to myślał, że będziesz tym, który go ocali, który go uratuje. Narcyz stworzył określony obraz w swojej głowie. Stworzył pewną fantazję. Fantazję, w której jesteś wszystkim tym, czego szukał. Nie byłeś tego świadomy, nie brałeś w tym udziału. Lecz gdy narcyz wie, że już cię zmanipulował, że już cię ma, to fantazja się zmienia, zanika, zaczyna cię dewaluować. Tylko wtedy, gdy odrzucisz narcyza, gdy od niego odejdziesz, to wtedy znowu może zacząć się tobą interesować. Może mieć obsesję. Nawet wtedy to nie ma nic wspólnego z tobą. To nie dlatego, że narcyz cię kocha. Nic z tych rzeczy. To nie dlatego, że za tobą tęskni. Chodzi tutaj o wybujałe ego narcyza. Poszukuje akceptacji, chce czuć się ważny. Gdy go odrzucasz, to rani jego ego, a gdy może skupić na sobie twoją uwagę, to jest to dla niego jak plaster. Może poczuć się lepiej. W tym nie chodzi o ciebie. Dla narcyza jesteś tylko przedmiotem, narzędziem, ratownikiem, plastrem. Używa cię, by poczuć się lepiej. Więcej znajdziesz na kanale Autentyczny. Umów się na sesję, napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.